Moim i Państwa jest Karol Kosakowski. Witaj, Karolu.
Witam serdecznie.
Karol jest dyrektorem Domu Pomocy Społecznej w Białymstoku. Panie Karolu, niech pan powie, kiedy pan objął stanowisko dyrektora Domu Opieki?
Dokładnie było to 15 grudnia 2020 roku. Przejąłem tę funkcję, wcześniej pełniąc funkcję wicedyrektora Dziennego Domu Pomocy Społecznej również w Białymstoku. Także ponad rok i miesiąc pełnię tę funkcję.
A panie Karolu, co udało się panu zmienić przez ten czas w placówce?
Wcześniej korzystając z doświadczenia wcześniejszego mojego jako też terapeuty zajęciowego, wcześniej pracując też w DPS-ie w Olsztynie i w innych ośrodkach, znając specyfikę pracy oddolnie, oczywiście prowadziłem taki większy kontakt wszystkich pracowników z mieszkańcami, jak również zaktywizowałem i próbuję aktywizować mieszkańców w różnych formach terapeutycznych, kulturalno-oświatowych. Pomimo, że jest pandemia, ale przy tych różnych rygorach sanitarnych robimy co możemy, żeby seniorzy zapomnieli o pandemii, bo to taki czas pandemiczny jest w DPS-ie, to nie jest ten czas taki naturalny, normalny, ale udało się właśnie zapomnieć o pandemii, bo na przykład w tym momencie nie mamy nikogo chorego na COVID, tylko dwóch pracowników na 188 osób mieszkających i 135 pracowników. Także no dużo jest wyjazdów, gazetki, występów, zwiedzamy okoliczne miejscowości na Podlasiu, integrujemy się z innymi domami pomocy społecznej, zapraszamy ciekawych gości, z ośrodkami też samorządowymi w Białymstoku i okolicy. Również nasza mieszkanka na przykład zdobyła taki sukces ogólnopolski w drugim ogólnopolskim takim konkursie imienia Stanisława Jopka w Mazowszu. Była najstarszą uczestniczką tego konkursu, dostała nagrodę od burmistrza Grodziska Mazowieckiego, także było to piękne też wydarzenie w listopadzie. Także nad morzem nawet byliśmy też w tym roku, w tamtym roku, 21, także też planujemy Również nasi seniorzy są w radach seniorów przy prezydencie miasta Białystok. Także no, mógłbym jeszcze troszeczkę wymieniać, troszkę pochwalić się, także, ale to zasługa pracowników i chętnych mieszkańców. Bardzo pomocni są członkowie Rady Mieszkańców w Domu Pomocy Społecznej, którzy bardzo dużo mi podpowiadają i pomagają w prowadzeniu Domu Pomocy Społecznej.
A panie Karolu, w jakim wieku tam przebywają osoby?
Mhm. Dom jest dla osób przewlekle somatycznie chorych, czyli to jest dom dla osób chorych, czyli od 18 roku życia możemy przyjmować już osoby. No, najmłodszym mieszkańcem naszego domu jest pan, który ma 35 lat, leżący, już niestety nie jest w stanie poruszać się na własnych siłach, także uległ wypadkowi na stałe. Oczywiście rehabilitujemy, wspieramy, ale właśnie jest to takie smutne. Także, no i również mamy mieszkańców prawie do setki, także w tym momencie nie mamy nikogo, kto przekroczył 100 lat, ale blisko.
A najstarszy, ile mieszkaniec ma lat?
Tutaj ma pani 98 lat.
To już prawie setka.
Tak. Dokładnie. Także też no, w Domu Pomocy Społecznej nikt nie czuje się samotny. Tyle ludzi codziennie się spotykamy, pokoje są trzyosobowe, dwu, jest parę pokoi pojedynczych, także no, nikt nie może powiedzieć, że jest po prostu samotny, bo jest trudno być samotnym w Domu Pomocy Społecznej. Również rodziny odwiedzają przy zastosowaniu reżimu sanitarnego, odwiedzają swoich najbliższych. Mieliśmy też pożegnanie lata we wrześniu z rodzinami, także było dużo, dużo, dużo rodzin. Także te kontakty, również wolontariusze prowadzą różnego rodzaju projekty, nawet taki wolontariat z biblioterapii, gdzie z całej Polski wolontariusze czytali przez internet lektury książki dla naszych mieszkańców, przy okazji rozmawiając z nimi, także było to też bardzo ciekawe.
A czy te osoby tam przebywające integrują się z lokalną społecznością?
Powiem tak, że oczywiście kiedy jest powiedzmy w okresie wiosenno-letnim jest łatwiej, szczególnie w czasie pandemii z taką integracją, tak jak wspomniałem, na powitanie lata, różnego rodzaju grupy przychodzą do nas, spotykamy, grillujemy, wyjeżdżamy do innych DPS-ów i to jest taka forma właśnie integracji. Również na Dzień Dziecka jeździliśmy do domów dziecka, żeby też dzieciom dzieciom złożyć życzenia z prezentami. Także no, integracja taka jest. No, gorzej jest po prostu, gdyby skończyła się pandemia, łatwiej by było po prostu zapraszać do środka różne grupy do domu pomocy społecznej, ale niestety dzisiaj jest to bardzo ograniczone, jeśli chodzi o grupy. Nie możemy robić wspólnych potańcówek z jakimiś przedszkolakami czy z inną grupą społeczną. Po prostu jest to troszeczkę ograniczone i dzięki temu właśnie no, nie mamy zarażonych osób na COVID, jak również no, też dzięki temu, że prawie wszyscy są zaszczepieni, tak można powiedzieć. Mieszkańcy, bez 8 mieszkańców są wszyscy zaszczepieni, także to większy procent jest mieszkańców zaszczepionych niż pracowników. To jest to też zasługa mieszkańców.
A oni z własnej woli się szczepili?
Tak, oczywiście. Także to jest też forma w czasie pandemii według rozporządzeń ministra zdrowia i rodziny, żeby też mieć kontakt ze światem zewnętrznym, bo jeśli ktoś jest zaszczepiony, może spokojnie opuszczać placówkę, wychodzić do miasta, wyjeżdżać do rodziny bez żadnych testów, bo jeśli ktoś nie jest szczepiony, musi wykonywać test, żeby powiedzmy opuścić placówkę, chyba że jedzie po poradę medyczną czy do lekarza, to wtedy już każdy oczywiście jeździ z opiekunami i naszym transportem do lekarza.
To jeśli się nie zaszczepi, to nie może z rodziną się widzieć?
Może. To nie o to chodzi. Może się widzieć, jak mówię, musi przejść test, żeby pojechać do rodziny, jeśli jest niezaszczepiony, jeśli ma wynik negatywny, może spokojnie, kiedy wraca, również musi wykonać taki test, ale również widuje się w odpowiednim pokoju naszym takim, przy zachowanym takiej ostrożności tego typu jak pleksa, tak? Czyli jeśli jest mieszkaniec niezaszczepiony, to tylko na zasadzie takiej właśnie pewnej bariery pleksy, ale spotkania się odbywają. Ale mówię, u nas jest to mały procent, bo jest tylko kilku mieszkańców niezaszczepionych, także to są ze względów zdrowotnych również, także, ale to jest bardzo mało, na 188 mieszkańców.
Bo ja słyszałam, że niektóre domy opieki społecznej zmuszały mieszkańców do szczepienia.
Tego nie wiem. Ja tylko mogę powiedzieć tak, że ja dałem przykład, że pierwszą, drugą, trzecią dawkę przyjąłem i oczywiście tylko zachęcając na zasadzie zachęcań z wojewody czy też ministra zdrowia, także tutaj żadnych przymusów w tym względzie u mnie w DPS-ie nie było.
A chciałabym wiedzieć, jakie są najpilniejsze potrzeby tej placówki?
Jakie są potrzeby? Powiedzmy, potrzeby są, pierwsza rzecz, to już żeby skończyła się ta pandemia. Po drugie, ja powiem tak, ja jako człowiek, który dużo pracuje w pomocy społecznej i wiem, jeśli ktoś trafi pod skrzydła, powiedzmy, Domu Pomocy Społecznej, samorządowego, bo takie mam doświadczenia, również miałem doświadczenia w prywatnym Domu Pomocy Społecznej, to myślę, że opieka dla mieszkańca jest bardzo dobra, bo mieszkaniec ma zapewnione wszystko, łącznie no, wyżywienie to podstawa, opieka, opieka medyczna. To my możemy sobie tylko pozazdrościć w czasie pandemii takiej opieki, szczególnie w czasie pandemii. Do nas karetka przyjedzie pierwsza, najszybciej. Także to jest, pomimo że ktoś, kojarzymy Dom Pomocy Społecznej z czymś takim może smutnym, ale ja to nazywam często sanatorium na czas nieokreślony, gdzie często trzeba duże pieniądze płacić, a koszty utrzymania są bardzo duże, gdzie też samorząd dopłaca bardzo duże pieniądze do utrzymania domu. I tam, gdzie domy pomocy społecznej są, to naprawdę to jest duża zasługa właśnie samorządu danego.
A Panie Karolu, a u Was przebywają takie osoby, których rodziny się wyrzekły, nie chcą ich?
Ja tego nie oceniam. Powiem tak, że no ciężko mi tutaj coś powiedzieć, bo ja tego do końca nie mogę stwierdzić, bo każdy, kto przychodzi do domu pomocy społecznej, pisze podanie do ośrodka pomocy społecznej. I ja tutaj moim zadaniem jako dyrektora i domu pomocy społecznej jest takie, że my wykonujemy decyzję ośrodka pomocy społecznej i przyjmujemy daną osobę, która sama, samodzielnie po prostu chciała przyjść do tego domu pomocy społecznej. Także tutaj Ja wolę się nie wypowiadać na ten temat, bo po prostu nie wiem, nie wnikam w to. Moim zadaniem jest tylko opieka, żeby dany mieszkaniec czuł się jak u siebie w domu i w ten sposób. Rodziny, na ile mogą, odwiedzają mieszkańców. Nie mi osądzać tę sprawę.
A oprócz dyrektora pełni pan jeszcze inne funkcje. Może pan powiedzieć jakie?
Czy ja ogólnie pełnię też funkcje, powiedzmy, takie podobne do pomocy społecznej jako prezes Stowarzyszenia Człowiek nie wiek. Od stowarzyszenie istnieje prawie 10 lat i w Zambrowie jest założone. Ja zresztą mieszkam w Zambrowie, tutaj bliżej Warszawy, też to jest to województwo podlaskie i tutaj od prawie 10 lat to stowarzyszenie po prostu od akcji do akcji, wolontarystycznie, nie mamy tam żadnego pracownika, sami wolontariusze, po prostu pomagamy jak umiemy, od jakichś potrzeb, jeśli ktoś do nas się zgłosi. Wcześniej, powiedzmy, częściej, regularnie prowadziliśmy różne tam jakieś akcje. Teraz od czasu do czasu po prostu stowarzyszenie bardzo nieraz się przydaje. Ostatnio na przykład wsparliśmy pana niepełnosprawnego, który lubi haftować na przykład i przez cały rok będzie prowadził taką grupę w Domu Kultury, będzie uczył haftować osoby nie tylko starsze, kto się do niego zgłosi. I wsparliśmy finansowo na przykład taką akcję hafciarstwa. Także, no i to są różne takie tego typu akcje. Także to jest taka moja kolejna funkcja społeczna, bo jako wolontariusz jestem, prowadzę to stowarzyszenie i działamy właśnie z moimi przyjaciółmi, znajomymi od 10 lat. Pani pyta się dalej, tak?
No bo pan jeszcze w urzędzie pracuje, nie? Pan jeszcze jest przewodniczącym czy skarbnikiem?
W urzędzie nie pracuję, bo to jest dalej działalność taka jako wolontariusz, działalność już bardziej polityczna, bo jestem skarbnikiem wojewódzkim Platformy Obywatelskiej i tutaj nie jestem jakby żadnym zatrudnionym w tych strukturach, to są funkcje takie typowo społeczne i tam się po prostu udzielam.
Tak, widziałam.
Oczywiście nie jestem żadnym radnym, nie jestem żadnym innych funkcji samorządowych, nie pełnię, także tylko tutaj działam jako wolontariusz, skarbnik wojewódzki Platformy Obywatelskiej.
A jakie ma pan jeszcze plany na przyszłość? Co jeszcze by pan chciał w życiu zrobić?
Znaczy, jak pani może zauważyła, po prostu już tak los pokierował, że człowiek po prostu, bo troszeczkę w moim życiu było tak, że mieszkałem i w Olsztynie, pracowałem i w Łomży, na Podlasiu, i w Zambrowie, i w Warszawie. Także można tak powiedzieć, że to doświadczenie uczy mnie takiej pokory ciągłej. Zresztą ta pokora też w pracy mojej ciągle jest taka, że ja muszę mieć tę pokorę, bo patrzę na ludzi, którzy zdobywali góry i dzisiaj mieszkają razem z tymi, którzy po prostu nawet i w więzieniu siedzieli, tak? Dzisiaj są najbliższymi przyjaciółmi. I plany ludzkie no, są takie nieraz, mamy duże plany. Dlatego ja cieszę się z każdego dnia, bym tak to powiedział, moje plany są danego dnia i chciałem po prostu no, nikomu krzywdy w życiu nie zrobić, tylko pomagać, wspierać, przydawać, moja wiedza, żeby była wykorzystywana. No i powiedzmy, bardzo się cieszę, że los dał mi na przykład teraz, na ten moment pomagać ludziom schorowanym, jak również tworzyć wspaniałą grupę z pracownikami, którzy naprawdę poświęcają się na co dzień. To są pieniądze małe, tak naprawdę prawie no, mam szczęście, że nikt nie ma minimalnej pensji zasadniczej akurat, ale to są ciężka praca i wielki podziw dla opiekunów. I uważam, że dopóki tacy ludzie będą właśnie mieli cele w życiu, jak moi pracownicy, którzy myślą o drugim człowieku, często nawet poza pracą, to ten świat jeszcze naprawdę nie jest zły. I szczególnie uważam, że bardzo trzeba dużo mówić w mediach o tym, o pomocy społecznej, nie tylko w kontekstach afer jakichś, tylko właśnie o pewnych rozwiązaniach. I uważam, że dużo trzeba mówić o tym, że społeczeństwo się starzeje, że za chwilę my jako te pokolenie musimy się zastanowić, czy my będziemy mieli taką opiekę, którą my dajemy, bo rzeczywiście nie wygląda na ten moment to ciekawe, bo nas będzie dużo jako seniorów i nie wiem, czy poradzimy sobie z tym.
A
Czy młodsi poradzą.
pan mieszka na wschodzie, tak? To jak tam wygląda w obecnej sytuacji?
No, ja tu jestem, mieszkam w Zambrowie, czyli to jest taka zachodnia część Podlasia. Białystok, wiadomo, województwo, a jeśli chodzi o pani pytanie, to o wschód, czyli w jakim znaczeniu o wschód?
O granicę, kryzys na granicy polsko-białoruskiej.
A, tutaj kryzys. No ja ciągle widzę po prostu, jak na S8 Zambrów, Białystok ciągle przyjeżdżają samochody wojskowe, policja. Niejednokrotnie sam byłem zatrzymywany na ósemce, wracając z Białegostoku i sprawdzany, czy na przykład nie przewożę kogoś,
Tych imigrantów.
tak, z uchodźców. Także no, mogę powiedzieć, że akurat na tym punkcie właśnie dzisiaj przejeżdżałem i już nikogo nie było. To może to jest bardziej już takie bardziej pełne nadziei. Ale wczoraj na przykład bardzo dużo mnóstwo policji jechało w stronę Białegostoku. No cóż mogę powiedzieć, ja tam pod tą strefę nie podjeżdżałem gdzieś bliżej, tak? Akurat też nie miałem czasu, ale mam znajomych z Hajnówki, którzy no po prostu opowiadają o tych właśnie sytuacjach, o tych, jak widzieli uchodźców, jak ich znajomi, oni starają się pomagać. No, żyją w takiej, może już też przywykli jak my do pandemii, nie? To też uważam, że no do wszystkiego da się przyzwyczaić, chociaż ja tak osobiście nikogo nie spotkałem, który by opowiadał, że widział jakieś dzieci, tak, głodne, zziębnięte. No ja osobiście nie miałem takiej relacji od kogoś ze znajomych. Ale no, zawsze uważam, jako człowiek też pomocy społecznej, że trzeba pomagać ludziom, bo również nie wiadomo, kiedy my możemy znaleźć się w takiej potrzebie i żeby nikt nie powiedział, że to jest nasza wina, że potrzebujemy pomocy, bo często tak się tłumaczy. Nie pomagam, bo mówię, bo ktoś jest temu winny. To nie jest tak.
A co pan chciałby jeszcze, panie Karolu, dodać na koniec?
No cóż, no życzę wszystkim Państwu po prostu na pewno zdrowia. Dzisiaj mamy tyle zakażeń, ponad 50 tysięcy w Polsce, żebyśmy się też Ja zachęcam rzeczywiście do szczepień, bo też ten Dom Pomocy Społecznej jest przykładem tego, że ludzie są właśnie w tym momencie, nikt nie jest zakażony. Zachęcam do szczepień. Niejedną osobę przekonałem już, która dzisiaj już spokojnie może już jakby spokojnie żyć. Nie przejmuje się żadnymi teoriami spiskowymi i tak dalej, i tak dalej. To też zachęcam. Te osoby się po prostu wyciszyły, uspokoiły i normalnie funkcjonują. No i życzę Państwu, żebyśmy po prostu wszyscy siebie jakoś szanowali, lubili, bo cieszyli się życiem, bo dzisiaj jest najważniejszy dzień. Jutro czekamy na jutro.
Dziękuję panu, że przyjął pan moje zaproszenie na mój kanał.
Dziękuję, dziękuję pięknie, cieszę się ze spotkania. Jestem zaszczycony, że Pani chciała ze mną porozmawiać, także miłe to, bardzo dziękuję.